Czemu ty mnie zestresowałeś tym mikrofonem, że nie działa jak działa, skoro działa? Hello? Da, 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 da. Perfect! A nie, jednak ta czapka jest za nisko. Cześć, siemano, z tej strony nanamichan, a dzisiaj przygotowałam dla was całościowe story time o wszystkich moich tatuażach, które mam na ciele, a obecnie jest ich 8. Opowiem wam o tym, jak powstawały, w jakich okolicznościach, których żałuję i dlaczego mam aż 3 do poprawki. A więc, żeby nie przedłużać, to zaczynamy! A nie, stop, jeszcze info! Tak jak widzicie w opisie będzie też rozdanko intro. W sumie nie wiem, czemu nie powiedziałam o tym rozdaniu po intrze, ale jeżeli już zaczynamy od ważnych informacji, to jedną z nich jest w tym momencie to, żebyś zostawił kciuka w górę, ponieważ jest to dla mnie mega motywujące, a później o tym zapominasz. I teraz jest ten dobry moment, żebyś właśnie to zrobił, a ja cię nadal widzę. Jak to kliknąłeś, możemy przejść dalej. Mamy dla Was super konkurs z nagrodami, a do wygrania jest jeden z 5 zestawów Sugar Body Scrub od Indigo, czyli nieziemsko pięknie pachnących peelingów do ciała. A zasady jak zwykle są mega proste, tym razem jednak odbijamy Facebooka. Wystarczy, że wbijecie na fanpage'a Indigo Nails Lab Polska i zostawicie kciuka w górę, a także wbijecie na mojego fanpage'a, czyli nanamichan.pl i także zostawicie kciuka w górę. A po wszystkim napiszecie nam tutaj w komentarzu gotowe oraz hashtag sugarbodyscrub i hashtag indigo. No i czekamy na Was! Czekamy na Was! Mam dla Was do wygrania zapach Bloom Gold, Love Story, A Room 99, Seventh Heaven. Konkurs trwa przez całe 7 dni. Tatuaże obecnie są tak bardzo intrygującym tematem chyba z dwóch powodów. Po pierwsze, nie da ukryć się, że są modne, a po drugie jest to jednak modyfikacja swojego ciała, która zostanie z tobą do końca życia, więc wszyscy ludzie wokół nagle zaczynają się zastanawiać, co tak ważnego wydarzyło się u ciebie, że musiałeś to uwiecznić na swoim ciele. Pierwszy swój tatuaż zrobiłam jakieś 3-4 miesiące po 18 urodzinach i był to dokładnie ten. Pamiętam, że na maksa nie mogłam się jego doczekać, ponieważ planowałam go już dużo wcześniej, a dziarki to jednak są modyfikacje, które podobają mi się odkąd pamiętam. Muszę jednak przyznać, że jestem dość wybredna. Chociażby dlatego, że nie podoba mi się old school, ponieważ uważam, że jest za bardzo oklepany. Nie przepadam za realizmem. I gdy widzę milionowy znak nieskończoności na nadgarstku, z którego wylatują ptaszki i najlepiej kiedy jest zrobiony z piórek, to naprawdę nie chce mi się wymiotować tęczą. Albo dobra, okej, sprostujmy to, powiedzmy inaczej. Tego typu tatuaże są naprawdę piękne, przeurocze, fantastyczne, fenomenalne, ale nie dla mnie. Nie na moim ciele. O nie! Nie tu. O nie! Nie! Dla mnie tatuaż musi być rysunkiem, musi być graficzny, ale przede wszystkim musi mieć przestrzeń. Nie jestem zwolenniczką rękawów i nogawek. Czyli tak podsumowując, za kilka lat będę wyglądać jak oklejona naklejkami albo tatuażami z danonków, tylko troszeczkę większych. Dobra, ale wracając do mojej pierwszej dziary. Nigdy wam nie opowiadałam o tym, jak bardzo zestresowana weszłam do tego studia. Zaczynając już od tego, że godzinę wcześniej znalazłam się na ulicy, na której znajduje się Black Star i łaziłam od jednego końca ulicy do drugiego. Na szczęście miałam ze sobą swojego wiernego kompana, czyli Queen of the Black. Miałyśmy totalną głupawkę, ponieważ ja byłam z jednej strony mega Podjarana tym, co się zaraz wydarzy, ale z drugiej miałam takiego stresa, że czułam, że serce wali mi tak, że zaraz naprawdę mogę zemdleć. I było to spowodowane tym, że ja naprawdę nie wiedziałam, co czuje człowiek, w którego wbijany jest tusz. Chociaż teorii znałam miliony, że boli, że nie boli, że tu bardziej, że tu mniej. To człowiek w każdej dziedzinie bez praktyki nie jest w stanie się wypowiedzieć na dany temat. Okazało się w ogóle, że moja tatuatorka się spóźniła, co spowodowało jeszcze większy stres u mnie. W ogóle jak wchodziłam, zamiast wejść bezpośrednio do studia, zadzwoniłam dzwonkiem, chociaż wszystko było otwarte i tam byli ludzie, nie wiem w ogóle, o co mi chodziło. No ale gdy już Magda przyszła, to wypiłyśmy sobie herbatkę, troszeczkę pogadałyśmy i zaczęłyśmy wspólnie projektować nasz tatuaż. Bo praktycznie we wszystkich profesjonalnych studiach wygląda to tak, że chociaż umawiasz się kilka miesięcy przed terminem, twój projekt tatuażu jest robiony tego samego dnia albo 2-3 dni przed. Moja gejsza z piwoniami i kwiatami wiśni japońskiej była projektowana w taki dość specyficzny sposób, którego na przykład nigdy wcześniej nie widziałam. Brałyśmy różne zdjęcia i sklejałyśmy jakby w Photoshopie, tworząc jeden piękny wzór, który później po przeciąganiu, ucinaniu, wycinaniu właśnie zaczął wyglądać tak. No i kiedy już mi kalka wyschła i przyszedł ten moment, gdy tusz miał się zbliżyć do mnie, po prostu serce mi stanęło, dosłownie. Byłam tak zestresowana, że pisknęłam, ja to pamiętam. Magda się zapytała, czy jestem gotowa. Powiedziałam, że okej, rób, chcę mieć to za sobą. Wbiła się i miałam takie aha. To, że tatuaże nie bolą, to jest mit. Ale to, że bolą tak potwornie, że nie da się wytrzymać, także. Są oczywiście miejsca, które bolą mniej, a są miejsca, które bolą bardziej. Miejsca, które bolą bardziej, to te, gdzie macie tylko cienką skórę i bezpośrednio wchodzi ona na kość lub naprawdę macie słabe naczynka. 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 Ale takie miejsca jak na przykład udo, ręka z przodu, boli znacznie mniej. Mogę to porównać do dwóch rzeczy. Jedną z nich jest mocniejsze wbicie sobie paznokci i jeżdżenie nimi w górę i w dół. Wiecie, takie mocniejsze drapanko, a drugą jeżdżenie takim zaostrzonym cyrklem po skórze. Czyli no, sami możecie sobie sprawdzić, jak taki ból wygląda. Tatuaż takiej wielkości to jest sesja całodniowa, czyli trwa on około 6 godzin. I przyznam wam szczerze, że czułam się po nim masakrycznie głodna. Ponieważ chociaż wydaje się to banalne, że siedzisz sobie albo nawet leżysz wygodnie, oni się tutaj tatuują i czym możesz się zmęczyć? Tak naprawdę dla naszego organizmu jest to naprawdę ogromny wysiłek, bo po pierwsze on walczy z bólem, po drugie jest w nas adrenalina i dodatkowo spalamy kalorie, więc jak się wychodzi z takiej sesji, to ma się ochotę zjeść cały Pizza Hut i jeszcze dwa razy, nie wiem, zamówić sobie lody. Moim drugim tatuażem jest sfinks na udzie. Jest to pierwszy tatuaż, który faktycznie miał dla mnie znaczenie. Ale jeżeli chodzi o tatuaże i ich znaczenia, to w moim przypadku naprawdę znaczenia to nie ma. Ale mnie głowa boli. O Jezu, bitches. Bo dla mnie tatuaż jest przede wszystkim ozdobą twojego ciała i wcale nie chodzi o to, żeby on podobał się wszystkim dookoła, bo to ty sam musisz czuć w nim energię, Czuć po prostu, że dobrze się w nim czujesz, ponieważ jest to coś, co zostanie z tobą do końca życia, dlatego warto przemyśleć tą decyzję. I nie jestem też typem osoby, która zapisuje znaczenie swojego tatuażu w jakiejś magicznej księdze, którą ukrywa w jakimś niepozornym miejscu, na przykład magazyn Tesco. Hej, ja myślałam przecież o magazynie jako miejscu, gdzie się składuje różne rzeczy, a przecież zawsze można go ukryć w gazetce. O, właśnie tak. I właśnie ten magazyn spalić w ognisku, nad którym będziecie parzyć rurki z kremem. Jeżeli nie próbowaliście nigdy rurek z kremem parzonych nad ogniskiem, to koniecznie nie róbcie tego, bo to niedobre. Słuchajcie, jak chorowałam na anoreksję i w pewnym momencie stwierdziłam, okej, spróbuję, chociaż nie chciałam się do końca leczyć, ale tam jedna zdrowa część powiedziała, że tak, musisz spróbować. I jednak to podjęłam, to obiecałam sobie, że jeżeli kiedykolwiek zdążę w swoim życiu wyleczyć się z anoreksji, to wytatuuję sobie sfinksa, ponieważ sfinks to jest taki bardzo chudziutki kotek, kotek bez sierści, kotek, który wygląda na takiego, którego w kółko trzeba się troszczyć, o którego w kółko trzeba dbać. I dla mnie w ogóle koty to są przecudowne stworzenia od dziecka, to jest moja miłość i wiem, że ja z kotami po prostu jak z dziećmi. Także ten tatuaż oprócz swojego super ekstra wyglądu, który dodaje mi prestiżu, opowiada także też o historii mojej choroby troszeczkę, a właściwie pokazuje to, że udało mi się wygrać, że ze wszystkich trudnych sytuacji życiowych jest jakieś wyjście. I myślę, że i tak nikt by nie odczytał znaczenia tego tatuażu, bo jest zbyt słodki. Ale muszę przyznać, że ten naprawdę bolał. W skali od 0 do 10 dałabym taką mocną siódemkę. Dobra, moja trzecia dziara to jest dziara próbna. Że co? Tak, dałam kumpeli Kuklis uczyć się tatuować na mojej nodze. Ale spoko, w zamian za to dostałam jej nogę. Tak, miałam w swoim życiu taki krótki ułamek, kiedy chciałam być tatuatorem. Co jest śmieszne, piszczel jest miejscem, który powinien boleć naprawdę mocno, ponieważ nie dość, że tam jest cienka skóra, to w kółko igła jakoś tam obija się o kość. Jednakże to jest pierwszy tatuaż, przy którym ja totalnie zasnęłam, ponieważ ja tatuowałam pierwsza Zuzię, a później ona mnie. I ta godzina, kiedy ona mnie tatuowała, to była pierwsza w nocy. Jak sobie gadałyśmy, gadałyśmy, gadałyśmy i nagle zaczęłam chrapać i spałam. W jednym miejscu mam tusz wbity nieco mocniej i chodzi tutaj o to, że nagle się obudziłam, ja w ogóle się nie skapnęłam, że zasnęłam. Wróciłam do tej rozmowy, którą prowadziłyśmy właściwie przed tym, jak zasnęłam. A Zuzia się przestraszyła, bo ja po prostu cała podskoczyłam do góry i wbiła mi tą maszynę z całej epy. To bolało. I ten tatuaż jako pierwszy mam do poprawki, ponieważ tusz niestety się nie przyjął we wszystkich miejscach odpowiednio. No właśnie dlatego, że się uczyłyśmy nawzajem dopiero jak ten tusz wbijać, żeby się trzymał. Wiele osób pewnie żałowałoby tej decyzji albo w ogóle nie podjęło się pójścia do tatuatora, który właściwie wykonuje na tobie dopiero trzecią pracę w swoim życiu. Ale ja tej decyzji absolutnie nie żałuję, bawiłam się super, to było dla mnie super przeżycie i wiem, że każdy tatuaż można poprawić, można go przykryć, można go czymś zakryć, ale ja go naprawdę kocham i będzie dla mnie super wspomnieniem Takiej mojej pierwszej działalności w tej branży. Bez kontynuacji. Ale tego sfinksa, który Zuzia ma na udzie, to jest mój. Kolejne dwie dziarki dziabnęłam za jednym razem u ówczesnej brudnej heroiny. Był to okres, kiedy ja chorowałam na mononukleozę i faktycznie miałam mocne uderzenie choroby. Jakbyście nie wiedzieli, to to polega na tym, że w kółko gorączkujesz, w kółko chcesz spać i w kółko właściwie śpisz. Ja praktycznie 3 miesiące przespałam. Ale z tych 39 zeszło do 37,5 i stwierdziłam, że robię sobie prezent gwiazdkowy i tatuuję sobie to oraz to. Mnóstwo osób uważa, że to jestem ja i już wam tłumaczę śmieszną historię tego tatuażu, bo on faktycznie ma włosy po tej samej stronie kolorystycznie, ma grzywkę i ma kolczyki. A chodzi o to, że sam projekt powstał 4 lata przed tym, kiedy on mnie się znalazł na ręce i on był generalnie gdzieś zgubiony w papierach. I Beatka nagle go znalazła i wstawiła na story, co tam ma do wytatuowania fajnego z wzorków i po prostu stwierdziłam, kurde, ona wygląda jak ja, ej Beatka, dziabnij mi to, będę później opowiadać w przyszłości dzieciom albo swoim kotom, to jak wam mówiłam, jak wyglądałam, kiedy miałam naście lat. I są to dwie dziary, które niestety znowu mam do poprawy, ale wina też leży częściowo po mojej stronie niestety, ponieważ jechałam będąc chora. A pamiętajcie o tym, że kiedy się tatuujecie, następne 2 dni możecie czuć się naprawdę słabo, w szczególności jeżeli są to duże dziary, jeżeli są to kolorowe dziary, jeżeli są to dziary z wypełnieniem. Możecie czuć się po prostu tak wręcz chorobowo, możecie mieć nawet wyższą temperaturę. I mi właśnie niestety odbiła temperatura strasznie, te tatuaże mi się mega źle goiły, właśnie przez to, że byłam strasznie osłabiona, że wiecznie brałam antybiotyki i niestety tusz nie przyjął mi się w kilku miejscach odpowiednio. Jeżeli chodzi o znaczenie mojego rogu jednorożca, to to jest taka aktywacja pozytywnej energii. Zawsze kiedy mam jakąś depression session danego dnia i sobie po prostu klikam w róg, tak sobie ustaliliśmy z Amadim, to nagle łapię pozytywną energię. Generalnie może to zabrzmi absurdalnie, ale faktycznie kiedy ktoś mi kliknie w ten róg, to ja się śmieję, bo zawsze po prostu wierzę w to, że on przywołuje pozytywną energię. Zawsze mnie to po prostu bawi. A zagłębiając się jeszcze tak bardziej, to jest symbol niedążenia do dorosłości, mojej wiecznej dziecinności i chęcią bycia magicznym unicornem. Kiedyś w przyszłości mam zamiar zostać unicornem i pracować w agencji dla modeli unicornów, a jeżeli chodzi o podpisywanie autografów w przyszłości, to będę wbijać kopytko w tusz. Każdy ma jakieś plany na przyszłość, szanujmy się. Moją szóstą dziarą jest wiewiórka, malutka wiewiórka latająca, znajdująca się na owocach granatu i trzymająca się kurczowo gałązki świerku. To nie ma żadnego głębszego przesłania. To po prostu jest wiewiórka, którą mnóstwo osób uważa za chomika. Pewnie dlatego, że jest to mała latająca wiewiórka. Taka dopiero prawie po urodzeniu, ale nie jest to chomik i można to rozróżnić właśnie po tym ogonku, który tu wystaje. Praca jest wykonana także przez Madzię. Generalnie tą rękę oddaję jednej tatuatorce, właśnie Madzi. Chcę ją mieć czarno-białą.
A tą sobie zrobię kolorową. Mój siódmy tatuaż był zarazem moim pierwszym tatuażem, ponieważ był wykonany z zupełnie inną techniką. Był to tatuaż zrobiony handpoke'iem przez Agnieszkę. Metoda handpoke'u polega na tym, że nie używa się maszyny, tylko bierze się po prostu bezpośrednio igłę, macza się ją w tuszu i wbija się kropkę po kropce. Także jak się już domyślacie, robienie takiego malutkiego tatuażu trwa naprawdę długo. I jest to zupełnie inny rodzaj bólu, ponieważ tutaj po prostu czułam się, jakby mi wyrywano brwi. Było to naprawdę nieprzyjemne i szczerze mówiąc znacznie bardziej lubię być dziabana maszynką niż typowo handpoke'iem, chociaż myślę, że niedługo się z Agą widzimy. Jest to tatuaż, z którym też wiąże się ciekawa historia, ponieważ miałam mieć dziabanego zupełnie coś innego i ja ten projekt mam zaklepany do dzisiaj i wiem, że kiedyś go wykonam, ale nie chcę się z nim spieszyć, ponieważ jeszcze nie byłam w 100% przekonana, że chcę z nim spędzić, nie wiem, koniec swojego życia. I miodowe lata w agencji modelingu dla jednorożców. No i z racji tego, że koty są zawsze ze mną wszędzie, a pozytywna energia kroczy ze mną jak Parada Równości w Warszawie, tak powstał to kotek. Ten tatuaż, który nie został jeszcze wykonany, ale jest nadal zabukowany tutaj w księdze projektów, on będzie miał dla mnie dość duże znaczenie, naprawdę duże. Będzie to chodzić ze mną jednak przez lata. I takim oto tu sposobem mam ochotę wyciągnąć kolejną puentę a propos tego, jak robić tatuaże i kiedy robić tatuaże. Już pomijam fakt, że można sobie coś dziabnąć w wieku 16 lat, jeżeli będziesz miał zgodę rodziców, jeżeli trafisz na studio, które faktycznie tą zgodę przyjmie. Ale mnóstwo tatuatorów się jednak tego nie podejmuje i przed 18 po prostu cię nie przyjmuje. Ale chciałam powiedzieć, żebyście te tatuaże robili sobie jak najpóźniej, żebyście odkładali to jak najbardziej w czasie, ponieważ to jest coś, co wam po prostu nie ucieknie. To jest coś, z czym spędzicie resztę swojego życia. Czyli naprawdę, uwierzcie mi, kupę czasu. Dobra, ja po prostu wiem, jak to jest, kiedy chcę mieć się tatuaż i ja też tak mam i czasami też tak mam, że patrzę ten projekt, o Jezu, muszę go sobie dziabnąć i faktycznie on tu jest. Ale jeżeli nie jesteście do czegoś przekonani, czy wytatuować sobie babeczkę z kremem czy lwa, to dajcie sobie chill, dajcie sobie luz i sobie odpuśćcie na chwilę obecną. Macie w życiu jeszcze wystarczająco dużo czasu, żeby zdecydować, czy chcecie rurkę z kremem czy lwa. A może jedno i drugie, kto wie. Ale naprawdę nie róbcie tatuaży na szybcika, na już, ponieważ gusta po pierwsze się zmieniają, chociaż dobrze wiem, że kiedy ma się naście lat i się powtarza, że przecież ja już nie będę inny, te wspomnienia zawsze ze mną zostaną, mój styl się nie zmieni, to chcąc nie chcąc, kiedy dorastacie, faktycznie on się zmienia. Chociażby na banalnym przykładzie moim. Ja myślałam, że będę sobie robić tylko czarne dziary. Teraz już mam połowę kolorowych, połowę czarnych. I moim już ostatnim, czyli ósmym tatuażem jest meduza znajdująca się na boku uda. Ona miała przechodzić przez kolano i wchodzić na piszczel, jednakże uparłam się, że chcę zrobić ją na lewej nodze. I tam już nie było miejsca. I teraz was zaskoczę, ten tatuaż ma przekaz. I symbolizm Wygraną ze strachem, ponieważ nie wiem czemu, ale od dziecka jak pierwszy raz zobaczyłam meduzę, to potwornie jej się bałam. Wiedziałam, że te polskie meduzy nawet nie parzą, ale po prostu była tragedia, był cały pisk, cała plaża, wszyscy ludzie po prostu patrzyli na mnie, bo ja sparaliżowana po prostu wywalam się do wody. Nie dlatego, że coś mnie poparzyło, tylko dlatego, że przepłynęło obok mnie, wygląda jak glut, nie wygląda na to, że ma mózg i jeszcze to tak płynie i tak robi. I w ubiegłe wakacje po raz pierwszy wzięłam meduzę na ręce i stwierdziłam, że to jest tak urocze stworzonko, takie fajne, glutkowate, tak pięknie oczyszczające morza i oceany, że nie wiem, czemu ja się go boję. I tak na dzisiaj już tyle, kruszynki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytanie dotyczące moich tatuaży, to koniecznie zadawajcie mi je w komentarzach. Oczywiście zapraszam Was na wszystkie social media, media. I ja się już z Wami żegnam. Widzimy się niebawem. Kocham Was, kruszynki!